No zobacz, Grażyna, co oni robią.
Ubierają choinkę, Brydzia.
Przestań żonglować tymi bombkami, to jest szkoła, a nie cyrk.
No ja bym taka pewna nie była.
Grażyno!
Jak wino uderzasz do głowy.
Ja nie wiem, kto w zeszłym roku tak poplątał te lampki.
I ja.
Czy widziałam czubka? Grażyna, widziałaś jakiegoś czubka?
Siedzi u siebie w gabinecie.
No ale dziewczynki, co wy bombki nie umiecie uwiesić?
Ale uwiesić się na szyi jakiegoś chłopaka to już potrafią.
No złaź z tej choinki natychmiast.
Co? Udajesz Edwarda ze Zmierzchu?
My udamy, że tego nie widzimy.
Nie, kochana, to nie są prawdziwe włosy anielskie.
Prawdziwe anioły nie mają włosów.
Ty no zobacz, co robią.
Przeciąganie liny?
Chyba łańcucha.
Czy ty chcesz to urwać?
Chcesz.
No ale klaso, więcej poczucia estetyki.
Brydzia, oni się nie poczuwają do niczego, a już na pewno nie do estetyki.
Z tyłu choinki się nie ubiera.
Dlaczego? No taka tradycja.
Czy zbita bombka przynosi pecha?
No pecha, moja droga, ci nie przyniesie, ale uwagę może, owszem.
Ostatni raz ubieram z nimi choinkę.
Ostatni, bo to maturalna.